Wiesz, co to chrzest ognia, białowłosy?
Mówili, że wyspy prowadzą wojnę z czarnymi. Gówno, prawda?
Cud, że w ogóle wróciliście.
Nie wszyscy.
Cholerni piraci.
Jesteś kapitanem tej łajby?
A co?
Ile będzie kosztowało wynajęcie tego statku?
Zgoda narodów nie jest do wynajęcia. Armatorzy mają swoje plany.
A ktokolwiek w Novigradzie może mnie zabrać na Skellige?
Znaczy się szukasz szaleńca. Wolverstone, znany jako Flacha. Pytaj w Złotym Jesiotrze. Lubi owieczki, jak wyspiarze, więc pewnie się z nimi kuma. O!
Całe dnie w kaplicy przesiaduje? O kurwa,
Ty jesteś Wolverstone, kapitan Atropos?
Czekaj, czy ja jestem Atropos, kapitan statku Wolverstone? Nic nie wiem, psia krew.
Muszę się dostać na Skellige.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
Trzymaj. Tyle wystarczy?
Worek ciężki jak bycze jaja. To co, gotowyś do drogi?
Nie wiem, czy ty jesteś gotowy. Ledwo stoisz, człowieku.
Zapamiętaj sobie jedno. Kapitan Wolverstone nigdy nie pływa na trzeźwo. Morze w jedną stronę, Wolverstone w drugą. I bujanie się znosi. To co, gotowyś do drogi?
Ruszajmy.
<laughs> I jeszcze tylko strzemiennego za pomyślność. I za zdrowie mojej Atropos. Ah, no, to jedziemy.
Precz, bo zabiję.
Nie boję się śmierci.
Widzę, że wyrzuciło mnie na Ard Skellig.
A skąd ty to wiesz?
Masz na sobie barwy klanu Craite, a ta wyspa należy do nich.
Płynąłeś na Atropos?
Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ.
Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Crachem się nie układał. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he?
Umówiłem się na Ard Skellig z czarodziejką Yennefer z Vengerbergu.
W Kaer Trolde u Cracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona.
Czyżbym słyszał niechęć w głosie?
Dobrześ słyszał. Ponoć owinęła sobie Cracha wokół palca. Wszystkich rozstawia po kątach i strasznie jest przy tym wredna. No jak to wiedźma.
Jak wygląda ta czarodziejka?
Ubrana na czarno i biało, żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że morze wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli.
Yennefer dużo zyskuje przy bliższym poznaniu.
Nie wątpię. <laughs> Wiesz, jak trafić do Kaer Trolde?
Jakoś trafię.
Kieruj się na północ, a przed mostem skręć na zachód, ku zatoce. Dziś Jarla znajdziesz w porcie. Twoja czarodziejka pewnie też tam będzie.
Dzięki. Do zobaczenia.
Legowisko syren. Trzeba się go pozbyć.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć. Jedź, Płotka!
Coś dla córki? Może srebrne kolczyki z kontynentu?
Musi to ten, po którego Jarl posłał.
Jak moja Rete zechce czegoś z kontynentu, to na rajd popłynę. Pokaż lepiej, co masz naszego.
Najlepsze towary na wyspach.
Witaj, chcesz coś kupić?
Pokaż mi swoje towary.
Bywaj.
Podejdź bliżej, nieznajomy.
Słuchaj, jednego ładnie sprawi. Flaki wyciągnęli i kazali wokół drzewa łazić, aż się skończą. Flaki!
Naprzód!
Bzdury pleciesz, tyle ci powiem.
O lodowym gigancie gadali. Szybciej!
Dlaczego nie mogę się bawić, ojcze?
Idziemy do portu żegnać króla Brana. To nie czas na zabawy, Agnes.
To kto teraz będzie królem Skellige?
Tego nikt nie wie. Bogowie sprawią, że będzie to ktoś, przed kim nie wstyd będzie pochylić czoła.
Śmierć króla to dopiero okazja do napisania pieśni.
Od roku obiecujesz, że napiszesz piosenkę dla mnie.
Dla dziewczyny piosenkę może napisać pieśń, nie wypadł innego śmierć króla.
Czas pośród żywych to mgnienie.
Nie rozumiesz, że to dla mnie szansa? Dzięki tej pieśni.
Co po nas pozostanie? Jak nas zapamiętają?
Nie musisz, dziecko.
Wiem, ale chcę.
To szaleństwo. Taka młoda dziewczyna.
Birna powinna była za nim pójść. Dłużej łoże dzieli.
Milczcie, to jej decyzja.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Miło znów cię widzieć. Oho, przemowa.
Król Bran z klanu Tuirseach rozpoczął swoją ostatnią wędrówkę. Tam, dokąd się udał, napotka naszych znamienitych przodków. Razem wyruszą na wyprawy i polowania. Zasiądą we wspólnym kręgu i będą sławić dawne czyny. Teraz pozostanie w naszych sercach. Kiedyś wszyscy staniemy z nim ramię w ramię. To będzie dobry czas.
Cudownie pachniesz.
Geralt, jesteśmy na pogrzebie.
Cudownie pachniesz na tym pogrzebie.
Skellige to klany! Tradycją jest, że w czasie wojny klany jednoczą się pod dowództwem króla. Pożegnaliśmy Brana. Czas wybrać jego następcę, który poprowadzi nas przeciwko czarnym.
Podwoje Kaer Trolde stoją otworem dla wszystkich, którym bliski był Bran z klanu Tuirseach. Jadła i picia nie zabraknie. Podczas stypy ujawnią się ci, którzy uważają się za godnych korony.
Nie widziałem cię dwa lata. Chciałbym cię zabrać do starej chaty na brzegu morza i nie wychodzić z niej przez tydzień.
A co byśmy tam robili przez tyle czasu?
Mam kilka pomysłów.
Ten ze sznurem do wiązania trofeów wydaje się interesujący.
Znów czytasz mi w myślach?
Co więcej, podoba mi się to, co w nich widzę. Dowiedziałeś się czegoś w Velen?
Rozejrzałem się po Velen. Strasznie ponure miejsce. Ranna Ciri trafiła tam do samozwańczego barona, który trzęsie okolicą.
Była ranna, to coś poważnego?
Nie sądzę. Baron skierował ją później do Novigradu. Podejrzewam, że szukała ciebie. Jeszcze wcześniej wpadło w łapy trzech wiedźm. Na szczęście udało jej się uciec.
Wiedźm?
Nie wiem, jak nazywają się te stworzenia, ale są bardzo groźne. A propos wiedźm, w Velen spotkałem naszą starą znajomą, Keirę.
Ciekawa jestem, co Keira Metz robi w takim grajdole.
Ukrywa się przed łowcami czarownic. Dzięki niej dowiedziałem się, że Ciri szukał elfi czarodziej.
Dobrze, wrócimy do tematu, gdy będziemy mieli więcej czasu.
Byłem w Novigradzie. Ciri szukała sposobu na przełamanie jakiejś klątwy. Nie ma jej już w mieście.
To pewna wiadomość?
Pochodzi od Jaskra, ale tym razem bez konfabulacji.
O co chodzi z tą klątwą?
Nie wiem wiele więcej. Ciri wpadła w kłopoty i nie udało jej się dokończyć swoich spraw. Odzyskałem filakterium, które chciała naładować.
Później je obejrzę.
A ty czego się dowiedziałaś?
Jakiś czas temu na Ard Skellig doszło do katastrofy wywołanej przez magię. Bardzo niezwykłe wydarzenie. Nigdy wcześniej nie spotkałam się z czymś takim. Przeczucie mówi mi, że przyczyną była Ciri.
Szanuję twoją intuicję, Yen, ale potrzebujemy konkretnych śladów.
Miałabym pewność, gdyby mi się udało zbadać tę anomalię. Niestety myszowór i jego druidzi nie dopuszczają nikogo na miejsce katastrofy.
Myszowór przewodzi kręgowi ze Skellige? Nie widziałem go od... Hm.
Od czasu, kiedy Ciri była małą dziewczynką. Wątpię, żeby udało ci się z nim dogadać, nawet po starej znajomości.
Właściwie to dlaczego myszowór nie pozwolił ci zbadać tej anomalii?
Powiedzmy, że doszło między nami do różnicy zdań. Dużej i głośnej. Spójrz, Crach.
Biały wilk.
Witaj, Crachu.
Widzimy się na stypie. Nie przyjmuję żadnych wymówek. Chcę pogadać o ważnej sprawie.
Cóż, nasza samotna chata musi zaczekać. Crach an Craite jest człowiekiem, którego warto mieć po swojej stronie. Na uczcie będę miała na sobie czerni biel. Liczę, że się dostosujesz. Załóż coś, co nie jest historią wszystkich twoich polowań.
Jen, wiesz, jak nie cierpię ciasnych dubletów.
Ja też nie przyjmuję żadnych wymówek, tak jak Crach. Nie jesteśmy tu dla przyjemności. Załatwiamy interesy i musimy odpowiednio wyglądać. Wynajęłam pokój w karczmie. Najlepiej wpadnij tam i wybierz coś z rzeczy, które przygotowałam. Ja muszę jeszcze coś załatwić. Spotkamy się przed wejściem na salę.